Cześć! Stopy procentowe i inflacja spadają. Pytanie brzmi, czy obligacje skarbowe na 2025 rok to nadal bezpieczny i opłacalny wybór? A może lepiej zostawić pieniądze na lokacie? W tym filmie omówimy aktualne zmiany w oprocentowaniu, porównamy lokaty z obligacjami i powiem Ci, dlaczego to dziesięcioletnie EDO jest teraz gorącym tematem. Szybka różnica dla początkujących. Lokata to pożyczanie pieniędzy bankowi. Obligacje skarbowe to pożyczka państwu. W zamian państwo zwraca Ci kapitał plus ustalony procent po określonym czasie. Obligacje są uważane za bezpieczniejszy instrument, bo za nimi stoi skarb państwa. W 2025 roku oprocentowanie obligacji i lokat naturalnie spada, co jest związane ze spadkiem inflacji w Polsce. W tej sytuacji masz dwie główne drogi wyboru obligacji. Albo stały procent TOS, albo indeksacja inflacją EDO. Opcja pierwsza, stałoprocentowe TOS. Na przykład dają one stałe 5,15%. To świetna opcja, jeżeli oczekujesz, że inflacja w najbliższym czasie będzie spadać. Tak jak prognozuje NBP, do 2,9% w 2026 roku. Opcja druga, indeksowane inflacją EDO. To tu dzieją się zmiany. Na przykład dziesięcioletnie EDO zawsze przebija inflację. Od drugiego roku dają oprocentowanie równe inflacja plus 2%. Pamiętaj, jakiś czas temu to było tylko 1,5%, więc 2% to nowy atrakcyjny bonus. Jak ja to stosuję? Moją bezpieczną część zdywersyfikowanego portfela, tę, którą ma ochronić kapitał, inwestuję właśnie w obligacje indeksowane inflacją. Uważam, że ich gwarancja przebicia inflacji jest w długim terminie najlepsza. A ty? Jaka jest twoja opinia? Napisz w komentarzu obligacje, jeśli wolisz je od lokat bankowych. A jeśli dopiero zaczynasz, koniecznie obejrzyj ten film o ósmym cudzie świata finansów. Ten film radykalnie zmieni twoje myślenie o finansach.